Chyba wiecie, tutaj nasz mieszkaniec, czyli Marek Sokołowski, zdobył brązowy medal na 54. Międzynarodowej Olimpiadzie Matematycznej Santa Marta w Kolumbii. Dzisiaj byśmy tutaj chcieli pogratulować.
Zapraszam.
Uhonorować.
Serdecznie gratuluję Ci zdobycia brązowego medalu na 54. Międzynarodowej Olimpiadzie Matematycznej w Santa Marta w Kolumbii. Sukces ten jest z pewnością owocem długotrwałej i ciężkiej pracy, wyrzeczeń oraz talentu i zamiłowania do królowej nauk matematyki. Twój sukces na tej Międzynarodowej Olimpiadzie to również doskonała promocja naszego miasta, tym bardziej, że zawsze w wywiadach podkreślasz, że kończyłeś nasze gimnazjum, że byłeś olimpijczykiem w naszym gimnazjum, że jesteś z Kolna. Za to Ci serdecznie dziękuję. Myślę, że ta nagroda jeszcze bardziej zmotywuje Cię do tego, żeby osiągać sukcesy i żeby promować nasze miasto. Życzę Ci powodzenia i sądzę, że usłyszymy jeszcze dużo dobrego o Twoich sukcesach. Gratuluję bardzo serdecznie. Nagroda została przekazana. Myślę, że spełnia ona Twoje oczekiwania. Życzę powodzenia w całym zakresie naukowym, który na pewno będziesz kontynuował. Gratuluję. I powiedzieć, że nie tylko ona jest dumna, ale my jesteśmy również dumni z takiego syna i cieszymy się bardzo, że Marek osiąga takie sukcesy.
I nieobecny tata.
Co roku mamy jakąś przyjemność. Mieliśmy mistrza Polski, mieliśmy wiele sukcesów, mieliśmy dziewczyny, które grają w kadrze piłkę ręczną, ale takiego sukcesu jak ten miasto Kolno jeszcze nie miało, żeby zająć trzecie miejsce na Międzynarodowej Olimpiadzie Matematycznej.
O, przepraszam, przepraszam. Przepraszam, Marek, jeszcze chwilę.
Gratulujemy bardzo.
Gratulujemy i ten bukiet kwiatów niech będzie także Proszę. Mareczku też gratuluję.
Niech Państwo zostaną jeszcze przez moment tylko.
No jeszcze raz, że naprawdę świetnie.
Tutaj na wprost.
Bo to jest sukces na skale, jak to można Tak jest, Marek tutaj do środka.
Marek do środka.
O, tutaj, o, do środka Marta.
Chodźcie, chodźcie, chodźcie. O, tak, tak.